Strzała Tolo, witam Was na kanale Strzelse. W poprzednim odcinku, który możecie obejrzeć tutaj, robiliśmy unboxing chińskiej wiatrówki z dolnym naciągiem, która kosztowała nas 270 zł. Kupiliśmy ją na popularnym serwisie aukcyjnym i dzisiaj będziemy ją testować. Sprawdzimy, co potrafi, jakie jest skupienie, ale także coś więcej. Prędkość początkową, co za tym idzie też energię, bo to nam wyliczy. Zobaczymy, jaka jest powtarzalność strzałów i generalnie przetestujemy ten sprzęt. Jestem strasznie ciekaw, jak spisze się ta lunetka. Powiedzmy, że jest to lunetka. W takim razie zaczynamy. Żeby sprawdzić energię, czy też prędkość, potrzebujemy urządzenia o nazwie chronograf. On sprawdzi nam prędkość, a przy okazji jak wprowadzimy dane, czyli wagę śrutu, będzie też od razu energia. Co ważne, bardzo dobrze, bo tutaj jest waga tego śrutu 0,51 grama, 7,87 graina. Czyli wprowadzamy sobie te parametry. Ustawiłem tutaj wagę śrutu 0,51 grama, 4,5. No i strzelamy. Będziemy widzieć, jaką mamy energię, jaką mamy prędkość. Co producent mówi? No szczerze mówiąc, to nawet nie wiem. 300 metrów na sekundę? Coś takiego. 215,3. Co nam daje 11,82 joula, niecałe 12 jouli. Wiatrówka jest celna wtedy, kiedy spełnia kilka określonych czynników. Jednym z nich jest powtarzalność strzałów, czyli im mniejsza jest różnica pomiędzy poszczególnymi strzałami, tym lepiej. Jaka jest taka idealna? Na przykład 1 metr na sekundę. Jeśli wiatrówka strzela powtarzalnie, typu na przykład 220, 220, 221 i 220 tak cały czas, to wtedy mówimy, że wiatrówka jest bardzo powtarzalna i ten parametr, który decyduje m.in. o celności, jest zachowany. Jeśli wiatrówka będzie miała rozrzut rzędu do 10 metrów na sekundę, to nie ma tragedii. Jesteśmy w stanie strzelać celnie na 20-30 metrów. Natomiast różnice pojawią się w momencie, kiedy będziemy strzelać precyzyjnie do takich malutkich celów na 40-50 metrów. Wtedy ta różnica w rozrzucie, właśnie tym niepowtarzalności tej wiatrówki będzie widoczna. A więc zobaczymy, jak to wygląda w tym wypadku. Strzelimy z 5 razy. 202, 229, 220, 215, 220, 215. Myślę, że starczy. I teraz zobaczcie, co się dzieje. 219, 215, 202, 229, 220, 215, 220, 215. Różnica między maksem a minimum jest między 202 a 229.
Czyli 26 metrów na sekundę. I to jest już bardzo duża różnica, która będzie wpływała na celność na dystansie trochę większym niż na przykład 20 metrów. Jeśli strzelacie sobie na 20 metrów do 20, myślę, że to nie będzie miało większego znaczenia. Dlaczego jest taka różnica? No z dwóch powodów. Przede wszystkim jakość tej wiatrówki nie pozwala osiągnąć tej wiatrówce tak powtarzalnego strzału, ale ważniejsze jest coś innego. Jakość tych śrutów. One są po prostu odlewane niedbale, one są bardzo niskiej jakości i ta różnica wagi jest tutaj bardzo istotna, więc jeśli byśmy wzięli lepszy śrut, rozrzut będzie mniejszy, jeśli chodzi o tą prędkość i energię i to wpływa na to, że będzie trochę celniejsza. I teraz właśnie to zrobimy. Strzelimy też 5 razy, ale z Exacta. Exact jest to czeski śrut dobrej, myślę, że nawet wysokiej jakości i zobaczymy, jak to wygląda na przykładzie właśnie tego śrutu. 11,8 Joula, prawie 12 Jouli, nie ma tragedii generalnie. Ta energia jest całkiem spoko. Powiem wam, że na przykład taka Slavia, bardzo popularna czeska wiatrówka, ma jakieś 8-9 Jouli. Dobra, strzelamy w takim razie z Exacta, ale muszę coś tutaj zmienić, słuchajcie, bo muszę zmienić wagę tego śrutu na 5,47 bodajże. Bardzo ważne, nieważne czy jest to chińska wiatrówka, czy angielska, czy niemiecka, zawsze trzymajcie tą dźwignię dolnego naciągu, czy też w wiatrówce klasycznie łamanej trzymajcie lufę. To jest taki nawyk, który powinniście sobie wprowadzić. Ok, strzelamy tym Exactem. 197,6. Tutaj prędkość jest już mniejsza, ale dlatego, że waga śrutu jest większa. Ale nas interesuje powtarzalność i energia, jak to później wyjdzie. 201, 199, 204, 201, 202. Ok. Przy 202 mamy energię 11,19, czyli energia jest trochę mniejsza, o 0,7 Joula mniejsza, ale rozrzut pomiędzy poszczególnymi strzałami też jest znacznie mniejszy, ponieważ mamy tutaj max 204, a minimum 197,6 i średnia 201, co powoduje, że rozrzut jest ile? Tutaj 3 i tutaj 7 metrów na sekundę. A 7 metrów na sekundę to już naprawdę jest nieźle i jest to no, całkiem powtarzalna wiatrówka, taka w miarę. Co nam to dało? Właśnie dzięki temu śrutowi. Jest to Exact, jest to wysokiej jakości śrut, którego waga jest mniej więcej taka sama. Każdy poszczególny peletka waży mniej więcej tyle samo, dlatego ta prędkość jest tak powtarzalna. I to wszystko przełoży się na tarczy. Zobaczycie to dokładnie. Nie tylko dlatego, że on waży bardzo podobnie, ale też jest wykonany z należytą dbałością. Tego typu śruty używane są na zawodach wiatrówkowych Field Target, Hunting Field Target.
I nie bez powodu tutaj te różnice są tak nieduże. Nawet dla takiej wiatrówki niedrogiej. Ok, słuchajcie, nadszedł ten moment. Zakładam przyrządy optyczne. No dobra. Chyba w tą stronę. <laughs> Naszło. Nawet naszło. Montaż w tej pseudolunetce jest tragiczny, ale powiem wam, że ona prawie nic nie waży, a to akurat jest na plus, ponieważ ta siła odśrodkowa, która będzie działać na lunetę w momencie strzału, nie będzie duża i ten montaż spokojnie powinien wytrzymać. No dobra. Chyba mamy to. Ustawiamy krzyż w pionie. Jest ok. Dobra. Nie za mocno, żeby nie wgiąć tubusa. Jest dobrze. Światło jest pełne. Dobra. Jest taki efekt, jakbyście, nie wiem, patrzenia przez ten celownik. Jak wam to powiedzieć, żeby to przeszło przez YouTube'a. Jakby ktoś się nałykał niedozwolonych substancji i patrzy sobie. Niesamowite. Słuchajcie, nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że ten celownik jest zupełnie nieosiowo względem tego systemu. Jest jakby przekrzywiony. To jest wina tego montażu. Tego nie wiem, czy to zobaczycie, ale według mnie jest tak. Okej. Ustawię szybko tą wiatrówkę na dystansie powiedzmy takim 15 metrów. Zrobię to szybko, nie będę was instruował, jak zrobić, jak ustawiać celownik optyczny. Zrobię to w oddzielnym materiale, dokładnie krok po kroku. A teraz na szybko i będziemy sprawdzać celność. Nie, nie trafiłem w tarczę. Z 8 metrów nie trafiłem w tarczę. Być może dojdzie do tego, że wyrzucę ten celownik i po prostu ustawię na otwartych przyrządach celowniczych. No, tutaj jest jakieś 5-6 metrów. No nie, nie wstrzeliłem się w ogóle. Według mnie to idzie gdzieś mocno górą. Strzelę z kilku metrów dosłownie. Wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, żeby złapać to pierwsze odniesienie, tą przestrzelinę, względem której moglibyśmy korygować, bo nie wiemy w tej chwili, czy korygować lewo, prawo, góra, dół. Strzelę dokładnie w środek tego kartonu. Okej, mamy tutaj, więc jest trochę za wysoko, więc pokręcimy sobie lekko w dół. To jest tak. Ale w ogóle nie ma tej, ta strzałeczka jest bez sensu, bo nie wiadomo, w którą stronę zakręcić.
Raz, dwa, nie, to jest chyba raz, dwa, trzy. Sprawdźmy. I poszło trochę na lewo, to prawo też nie widzę. Zgodnie ze wskazówkami będę kręcił. Raz, dwa, trzy. W ogóle nie ma, słuchajcie, tego odniesienia tej strzałeczki. Jest tam jakaś strzałka po prostu na wprost, ale nie wiadomo, czy kręcić w prawo, czy w lewo, góra, czy dół. Czyli tutaj kręciłem zgodnie ze wskazówkami. No to teraz już w tarczę walę. Jest? Więc kręciłem chyba źle, czyli tak, raz, odkręcam, dwa, trzy i jeszcze raz, dwa, spróbujmy. A tą górę na razie zostawmy. Tak, jest. Prawo i dajmy trochę w dół. No właśnie, tylko gdzie teraz jest dół? To jest, tutaj odkręciłem, odkręcałem. Jak odkręcałem, to szło w prawo. Tutaj też wezmę, dokręcę. Tutaj zrobimy zgodnie ze wskazówkami. Gdzie to poszło?
To samo miejsce.
W to samo miejsce? Bez sensu. Jeszcze raz. Ok, jest bliżej. Jesteśmy bliżej środka. Ok, mamy dziewiątkę. Słuchajcie, zmienię tarczę. Ok, tutaj mamy jakieś 15 metrów. To będzie nasz dystans docelowy, przynajmniej na razie. I zobaczymy, czy teraz wstrzelimy się w tą tarczę. Przez lunetę nie widzę jakichś szczegółów tej tarczy, tylko po prostu czarną kropkę. Poszło w ziemię, widziałeś? No nie, to jest, słuchajcie, jeszcze za duży dystans, żeby ustawić ten celownik. Musimy sobie jeszcze podejść. Może już nie na 3 metry, ale na 7. O, spróbujmy stąd. No okej, tam trafiliśmy coś na górze, widzę, więc odsuńmy się jeszcze. Kolejne 3 metry. Pewnie teraz pójdzie pewnie gdzieś tam górą. No niestety, to wygląda tak, że jeśli kupujecie tani sprzęt, to dużo ciężej go ustawić, bo nie wiadomo, co jest przyczyną złego strzelania. Czy luneta, która jest tragiczna, czy wiatrówka, czy montaż. Im gorszy sprzęt, tym trudniej po prostu to zrobić. Ok, widzę. Mamy górę, więc musimy obniżyć. Więc to nam strzelało wszystko w górę. No to jeszcze raz obniżymy, czyli przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Raz, dwa, trzy, cztery dam.
Dobra, słuchajcie, myślę, że się wstrzeliliśmy w tarczę. Nie chodzi o samą dychę, tylko o skupienie, więc zmienię tarczę, pójdę na dystans docelowy 15 metrów i wystrzelę 5 razy. Zobaczymy, jakie będzie skupienie. Ok, słuchajcie, mam taki statyw na wiatrówkę, bo jakby chcę sprawdzić dokładnie, jaka jest celność, jakie jest skupienie, a nie swoje umiejętności, więc to będzie dobrym rozwiązaniem. Jest troszeczkę wiatr, który może nam troszeczkę zniweczyć nasze plany ustawiania tej wiatrówki. Natomiast jest to tak mały dystans, że raczej nie powinien zrobić wielkiej różnicy. Więc strzelamy, myślę, że 5, może nawet 10 strzałów się pokusimy, tak żeby dokładnie to sprawdzić. I tak jak mówię, nie patrzymy na celność tam, czy tam będzie dycha, czy nie będzie tej dychy, tylko na ogólne skupienie. Tutaj jest 15 metrów. Sprawdzę, czy trafiłem. Dobra, mam ósemkę. Mam ósemkę, jest ok, jesteśmy wstrzeleni, że tak powiem. Ale nie było to łatwe ustawić tego celownika, powiem wam, mordęga. No okej, może wystarczy. Na pewno postawa dzięki temu stojakowi była stabilna, więc wyszło to, co wyszło. I mamy tak, słuchajcie, tak jak powiedziałem, nie patrzymy na to, gdzie strzelałem do końca, tylko skupienie. No i wydaje się, jakby to wszystko było wokół dychy, tak? Natomiast myślę, że to jest gdzieś w tym miejscu, ale zobaczcie, rozrzut jest taki. Jest to ile? Myślę, że od przestrzeliny do przestrzeliny to będzie jakieś 7 cm, może 8 cm. Taki mamy rozrzut. Na dystansie około 15 metrów z wiatrówki dolnego naciągu z Chinki, z chińskiej wiatrówki dolnego naciągu, co ważne, z tym celownikiem. Myślę, że bez celownika powinno być tak samo, może nawet lepiej. Co prawda, ten celownik daje nam fajne odniesienie takie, że jesteśmy w stanie celować dokładnie w dychę. Te przyrządy otwarte, światłowodowe, mogą nam trochę zasłaniać cel, ale jeśli strzelamy pod dyszkę, też nie powinno być problemu i nie powinniśmy mieć gorszego skupienia niż z tym celownikiem, pseudocelownikiem. Dobra, teraz słuchajcie, zrobimy coś innego. Zmienimy śruty na egzakty i zobaczymy, czy wynik będzie lepszy. Zobaczę, czy w ogóle trafiliśmy, bo jeśli zmieniamy śruty, to przestrzeliny będą gdzie indziej. No i dobra. Okej, trafiłem w tarczę, tak? I to jest najważniejsze, czyli będziemy mieli odniesienie.
Co, jeszcze raz? Sobie jeszcze raz, tak. Dobra, zostawiamy. No i zobaczcie tutaj skupienie. Wszystko jest tutaj. A tutaj tarcza poprzednia, śruty chińskie, które były w komplecie. Tutaj śruty Exact. Zobaczcie, to jest ogromna różnica na 15 metrach. A co jeśli będzie dalej? To będzie się tylko i wyłącznie powiększało. Więc tutaj, na tym 15 metrze, jeśli sobie ustawicie jakieś kapselki, tak? Plastikowe, metalowe, nieważne, za każdym razem traficie ten kapsel. Tutaj za trzecim, czwartym razem być może go traficie. Więc to jest taka różnica ogromna. Dla osoby, która strzela z wiatrówki, to jest ogromna różnica. Jeśli chcecie strzelać do puszek z 15 metrów, czy jakichś tam butelek plastikowych, nie ma problemu. Możecie strzelać z najtańszego śrutu. Natomiast jeśli chcecie naprawdę trafiać, to musicie zmienić śrut. Zobaczcie, jak ważna jest amunicja, ten śrut. Jest po prostu niesamowicie ważny. Ja zrobiłem taki film o tym, co wpływa na celność wiatrówki. Między innymi jest to śrut, jest to lufa, jest to powtarzalność strzału i śrut, czyli dwa czynniki zależą od samej wiatrówki, no ale ten śrut jest po prostu kluczowy, bardzo, bardzo ważny. Zobaczcie, takie fajne skupienie na 15 metrach, może nie ma dużo, ale naprawdę spoko na wiatrówkę, która kosztuje 200-250 zł. A tutaj rozrzut, naprawdę solidny rozrzut. Jeśli ktoś myślał na samym początku, że od razu będzie teza, że ta wiatrówka jest zła i ja od razu ją zjadę w tym filmie, no to jak widać jest w błędzie. Chciałem pokazać tak naprawdę, czym ona się charakteryzuje, na co ją stać, czy jest warta zakupu i tak dalej. Więc tak jak widzicie, da się z tej wiatrówki postrzelać nawet celnie z 15 metrów do takich celów, to wcale nie jest źle. Nie wiem, jak to będzie z wytrzymałością tej wiatrówki z czasem, czyli po oddaniu setek i tysięcy strzałów, bo to jest jednak chińska wiatrówka bardzo, bardzo niedroga. Ona może być awaryjna, może się zepsuć, ale wcale tak nie musi być. Jeśli będziemy o nią dbać, będziemy ją smarować co jakiś czas, to być może się okaże, że ta wiatrówka posłuży nam długo. Najsłabszym punktem tego zestawu jest zdecydowanie ten celownik i śruty, które są mało celne po prostu, ale sama ta wiatrówka jest całkiem niezła. Jest całkiem niezła. Sam się dziwię, że to mówię. Jest niezła, jak oczywiście na wiatrówkę za 200-250 zł, czy też 270 w tym zestawie. Czy ja polecam tą wiatrówkę? No nie, zdecydowanie nie polecam takiej wiatrówki, ponieważ za trochę większą kwotę, za 400-500 zł mamy wiatrówkę, która naprawdę będzie jeszcze lepiej strzelała i ta praca tych wszystkich mechanizmów będzie lepsza, wykonanie będzie sporo lepsze No i przyjemność ze strzelania będzie nieporównywalnie lepsza niż tej chińskiej wiatrówki. Więc tak jak powiedziałem na samym początku, jeśli wiążesz ze strzelectwem jakąś tam swoją przygodę, pasję i tak dalej, to raczej skłaniałbym się ku temu, żeby kupić coś trochę lepszego. Niech to będzie klasycznie łamana wiatrówka sprężynowa, ale trochę wyższej klasy. Są też chińskie wiatrówki, bardzo fajnie wykonane, lepiej strzelają i tak dalej. Czy wam się podoba, czy nie? No mi się generalnie nie podoba. Jest to naprawdę taki bardzo chiński, wiatrówkopodobny wyrób. Wiecie, ja mam doświadczenie w strzelaniu z wiatrówek i ustawianiu tych wszystkich celowników. Ustawiłem ich dziesiątki, jeśli nie setki, ale osoba, która kupi tą wiatrówkę jako pierwszą, myślę, że będzie miała spory problem, żeby taki celownik ustawić i wyregulować, bo im gorszy jest taki celownik, tym trudniej właśnie to zrobić. Tak samo strzelanie. Żeby celnie strzelać z wiatrówki sprężynowej, trzeba mieć trochę wprawy. Ja mógłbym to zrobić też z kolana, czy tak, czy generalnie z postawy stojącej, ale chciałem tutaj zrobić skupienie i sprawdzić tą wiatrówkę, jaką ma celność, a nie moje umiejętności, więc posłużyłem się takim oto sprzętem. Myślę, że osoby, które będą strzelały na początku, powinny strzelać z jakiejś podpórki, to wtedy te wyniki będą dużo lepsze. Słuchajcie, to będzie wszystko o tej wiatrówce, ale myślę, że ta wiatrówka jeszcze gdzieś tam wróci w naszych filmach. Tymczasem wiecie, jak to wygląda, jak strzela, więc wybór należy do Was. Dzięki za obejrzenie do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!